Cześć, <laughs> witam Ciebie na przystanku Odpoczynek. Jest to miejsce, gdzie mówimy o zdrowej relacji z technologią, o tym, jak zachować równowagę w tym świecie technologii, kiedy jesteśmy otoczeni, tak naprawdę korzystamy na co dzień z telefonów, z komputerów, z laptopów, a z drugiej strony mamy świadomość, że niekoniecznie nam to służy, więc ja zadaję pytanie, konfrontuję i szukam odpowiedzi na to, jak znaleźć tą równowagę i jak nie zwariować i jednocześnie nie wylać dziecka z kąpielą, nie rezygnując z tych udogodnień, które mamy dzięki technologii. Miło mi, że tu jesteś, a dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co sądzę na temat zakazu telefonów. Czy telefony powinny być zakazane w podstawówkach i dlaczego tak, dlaczego nie? Troszkę sobie podyskutujemy, mam nadzieję, że też w komentarzach będziecie się odzywać. Natomiast ja na początek przedstawię mm, troszkę argumentów, tak jak powiedziałam, za i przeciw oraz na koniec moje rozwiązanie tego problemu. Myślę, że kiedy zadajesz sobie pytanie, czy telefony powinny być w podstawówkach, czy też nie, naturalną odpowiedzią jest, że nie, ponieważ dzieciom nie są potrzebne telefony, a już na pewno nie w szkole. Natomiast y, tak naprawdę problem jest bardziej złożony, niż mogłoby się wydawać. Chciałabym zacząć od takich najbardziej mm, jasnych argumentów, które, z którymi myślę, że wszyscy się zgodzimy, które przemawiają za tym, że telefony w szkole nie powinny być. Pierwszym takim argumentem jest bullying. Jest to jeden z powodów, dla których ta, telefony nie powinny być na korytarzach, na korytarzach szkół, ze względu na to, żeby chronić młode osoby przed tym, żeby ich wizerunek, ich zachowanie często mm, emocjonalne, często którego nie chcieliby pokazywać innym rówieśnikom czy też innym osobom w internecie, może być uwiecznione, może być upublicz-, upublicznione. Jest to jeden z argumentów, dla którego telefony myślę, że powinny być, jeżeli nie zakazane, to powinny być ograniczone na terenie szkoły. Drugim takim naturalnym argumentem jest również to, że młodzi ludzie coraz bardziej mierzą się z problemem dekoncentracji, braku utrzymania uwagi na jednym zadaniu, ponieważ telefony, korzystanie z urządzeń ekranowych No nie ukrywajmy, utrudnia to zadanie nie tylko młodym ludziom, ale też nam, każdemu, kto korzysta z technologii. Jednocześnie młode osoby nie są świadome. To, że my też nie jesteśmy świadomi, to też dojdziemy do tego, myślę, w kolejnych nagraniach, natomiast warto po prostu, korzystając też z naszej wiedzy, chronić młode osoby przed tym i też wyjaśniać im, jaki wpływ ma technologia na, na ich choćby skupienie uwagi, co jest kluczowe w szkole, gdzie tak naprawdę co do zasady przychodzimy uczyć się, zdobywać wiedzę, więc ta uwaga jest bardzo cenna, a jednocześnie mając telefon przy sobie, korzystając z niego, a nawet, co się okazuje, nie korzystając z niego, a mając go powiedzmy na ławce, czy też schowany w plecaku, często ta uwaga mimo wszystko jest zaburzona. To są takie dwa najczęstsze argumenty, które padają w dyskusjach odnośnie zakazu telefonów i myślę, że one są racjonalne i każdy z, z nas może się z nimi zgodzić. Natomiast tak naprawdę problem zaczyna być bardziej złożony, kiedy pochylimy się nad argumentami, czy właściwie nawet to nie są kontrargumenty, co spojrzymy na sprawę w trochę inny sposób. A już za chwilę Ci powiem, jak ja to widzę. Kiedy spytałam się Was, co sądzicie na temat zakazu telefonów, to większość z Was powiedziała, że oczywiście taki zakaz powinien obowiązywać w szkołach podstawowych. Tutaj chciałam zwrócić jedną uwagę, że my mówiąc o szkołach podstawowych, musimy pamiętać, że uczniowie, którzy kończą szkoły podstawowe, to są osoby, które przeważnie ukończyły piętnasty rok życia. Jest to jednoznaczne z tym, że od dwóch lat legalnie, podkreślam legalnie, bo wiadomo, że może być to szybciej, natomiast według regulaminów, według tutaj prawa od dwóch lat mogą korzystać z mediów społecznościowych, mogą mieć konta na takich portalach społecznościowych oraz mogą dokonywać drobnych decyzji związanych z życiem codziennym. To trochę zmienia perspektywę, ponieważ kiedy ja byłam w podstawówce, szkoła miała sześć klas, więc kończyło się tą szkołę w wieku dwunastu trzynastu lat i to jest troszkę inny wiek, który z różnych powodów jest takim wiekiem granicznym też i w prawie, i też w innych tutaj aspektach. Natomiast tutaj teraz mamy do czynienia z czternasto-piętnastolatkami nawet, których również ten zakaz by dotyczył. No i teraz pytanie, dzieci, które uczęszczają na zajęcia dodatkowe, dojeżdżają do szkoły, tu miałyby również z tego telefonu zrezygnować, zostawić go w domu i tak jak podczas lekcji, czy nawet podczas przerwy, bo to też jest, myślę, zrozumiałe, żeby ten telefon jednak był ograniczony, żeby te relacje z rówieśnikami odbywały się w sposób poza mediami społecznościowymi czy też komunikatorami, jak to czasami się ma miejsce, żeby po prostu dzieciaki się bawiły, rozmawiały ze sobą, tak jak za tak zwanych starych, dobrych czasów. Natomiast to, co jest istotne, to to, że telefon to nie jest tylko narzędzie do grania, do zabawy, do nagrywania innych dzieci i powiedzmy wrzucania kontrowersyjnych materiałów do, do sieci, ale również telefon to jest przede wszystkim narzędzie. Z niego korzystają osoby w różnym wieku, choćby właśnie do dokonywania płatności, rezerwacji, czy choćby prostego kontaktu, choćby w temacie spóźnił mi się autobus, będę później. Jest to takie udogodnienie, którego moje pokolenie i pokolenia wcześniejsze nie miały i ja pamiętam ze swojego doświadczenia, że kiedy spóźniałam się do domu, no to moi rodzice mieli dużo stresu z tego względu, że nie docierałam na czas. Więc to myślę, że jest takie kluczowe, bo po prostu pozwala utrzymać kontakt. Natomiast to jest argument, który działa wtedy, kiedy rozumiemy, po co ten telefon jest, kiedy faktycznie korzystamy z telefonu po to, żeby zrobić pewne rzeczy. Natomiast jeżeli mamy problem z korzystaniem z, techno-, z technologii, z, ze smartfonów i nie umiemy ograniczyć tego czasu i rozdzielić funkcji telefonów od tych użytecznych po jakieś takie kompulsywne, to tak naprawdę ten, tutaj się tak granica zaciera i my faktycznie może być problem, że dzieci będą z tych telefonów po prostu korzystać cały czas, łącznie z tym, że będą sprawdzać powiadomienia na lekcji, nagrywać na przerwach, czy też pisać na przerwach zamiast komunikować się tam powiedzmy, czy też integrować z rówieśnikami. I to może być ten problem, który myślę, że słusznie został zauważony, natomiast mam pewne wątpliwości, czy na pewno zakaz telefonów jest tym rozwiązaniem, które pozwoli rozwiązać problem w sposób całościowy, holistyczny, tak żeby można było faktycznie nie tylko pozbyć się telefonu z przestrzeni szkolnej, ale również budować świadome nawyki cyfrowe wśród młodych ludzi. Podzielę się teraz z Wami moim rozwiązaniem tego problemu autorskim, które myślę, że dużo lepiej sprawdzi się niż sam zakaz, a jeżeli nawet zakaz wszedł w życie, bo na razie czekamy na ustawę, na ten moment, kiedy ja nagrywam teraz ten materiał, nie ma jeszcze tekstu ustawy, więc ja jestem bardzo ciekawa, jak ona, jak on będzie brzmiał, co w nim się znajdzie. Jeżeli taki tekst będzie opublikowany, to oczywiście się z chęcią do niego odniosę, natomiast na ten moment nie mam pojęcia, co się w nim dokładnie zna- znajdzie, więc nie mogę się do niego odnieść. Natomiast nawet jeżeli taki zakaz wszedłby w życie, to myślę, że moje rozwiązanie, o którym za chwilkę powiem, będzie, jeżeli nie jedynym rozwiązaniem, to choćby uzupełnieniem tego, co zostanie wprowadzone. Jakie mam rozwiązanie tego problemu? Otóż mamy problem z nadużywaniem urządzeń ekranowych nie tylko wśród dzieci, ale również w całym społeczeństwie. Tak naprawdę dzieci chłoną jak gąbkę nasze nawyki cyfrowe, więc rozwiązywanie tylko problemu wśród dzieci jest inaczej, może nie jest, ale być może będzie nieskuteczne z tego względu, że jeżeli nie zmienimy jako społeczeństwo swoich nawyków i nie będziemy bardziej świadomie korzysta- korzystać z technologii, to tak naprawdę dzieci nie będą uznawały za wiarygodne tre- treści, czy też rzeczy, które usłyszą w szkole, czy też sam zakaz nie będzie działać, ponieważ w domu będą widzieć, że ich rodzice również nie potrafią stawiać granic w świecie cyfrowym. Więc tak naprawdę wszelkie działania mogą skończyć się fiaskiem. I to, co ja proponuję, to jest, są warsztaty, to są różnego rodzaju szkolenia, które pokazują, w jaki sposób dbać o zdrową relację z technologią, jak dbać o dobre nawyki cyfrowe, tak żeby telefon służył jako narzędzie do realizacji celów i z wszystkimi benefitami, z wszystkimi korzyściami, które posiada, żebyśmy zachwycali się tym, co może nam technologia dać, ale korzystali z tego mądrze, z głową i jednocześnie właśnie, żeby ograniczyć kompulsywne korzystanie z technologii, zrozumieć, kiedy korzystamy z technologii, czy też mówiąc wprost, ze smartfona, kiedy sięgamy, scrollujemy. W momencie, kiedy to zrozumiemy, to jest to punkt wyjścia do tego, żebyśmy mogli pracować nad nawykami, żebyśmy mogli świadomie sięgać po telefon i rozumieć te nasze nawyki. Brzmi to mądrze, brzmi to tak bardzo poważnie, ale myślę, że w szkołach brakuje takich rozmów z osobami, które po-, będą potrafiły wyjaśnić, jaki wpływ na młodych ludzi ma te smartfon, <laughs> powiedzmy, telefon, smartfon, ponieważ nie chciałabym tutaj straszyć telefonem, straszyć technologią, bo tutaj też nie o to chodzi. Młodzi ludzie często mają taki zaburzony obraz technologii, bo słyszą albo inaczej, żyją w świecie, gdzie ta technologia jest, a z drugiej strony słyszą, że to jest po prostu złe, niedobre i mają to wyrzucić, zostawić. I ten zakaz trochę potęguje ten przekaz, że tak naprawdę to jest wszystko złe, do wyrzucenia, no ale teraz pytanie, jak to zrobić, kiedy wszyscy korzystamy z tych wszystkich udogodnień? Tak naprawdę jest to moim zdaniem niemożliwe, dlatego jeżeli mamy te udogodnienia, a czemu mamy z ich, z nich rezygnować tak naprawdę, to jeżeli mamy te udogodnienia, to korzystajmy, ale mądrze i budujmy tą świadomość w społeczeństwie, ponieważ problem też polega na tym, że No, ja powiedzmy miałam pierwszy smartfon chyba w okolicach liceum. Obecne pokolenie nastolatków myślę, że już dorastało z tymi smartfonami, tabletami czy też urządzeniami innymi ekranowymi. I dla nich to jest normalne urządzenie, ale tak naprawdę niezależnie od wieku nikt nie dał nam instrukcji obsługi tych urządzeń. Więc teraz jest taki problem, że my mamy urządzenie, które ma potężną moc i oddziaływania, i też funkcjonalną, ale nie potrafimy tak naprawdę korzystać. Nikt nam nie powiedział, w jaki sposób możemy korzystać z telefonu, żeby to było dobre dla nas, a żebyśmy jednocześnie nie tracili tych udogodnień, które telefon nam daje, czy też smartfon, bo tak naprawdę problem z uzależnieniem zaczął się wtedy, kiedy pojawił się ekran dotykowy, pojawiły się smartfony na rynku, ponieważ no, trudno mówić o uzależnieniu od telefonu, kiedy telefon miał tylko klawisze i można było dzwonić. To była właśnie podstawowa funkcjonalność telefonu, natomiast w tym momencie coraz rzadziej ją dostrzegamy i myślę, że młodzi ludzie również coraz rzadziej dostrzegają taką tradycyjną rolę telefonu, czyli wykonywanie połączeń, a raczej jest to taki kontakt ze światem, urządzenie przenośne do korzystania z sieci. Więc to jest moje rozwiązanie. Po pierwsze zdrowa relacja z technologią, budowanie nawyków cyfrowych, ale tak jak mówię, holistycznie, zarówno wśród dzieci. Akurat teraz mamy temat podstawówek, więc myślę, że tutaj na pewno w szkołach podstawowych takie warsztaty będą potrzebne, natomiast pamiętajmy o tym, że tak naprawdę temat dotyczy nas wszystkich, więc mówienie i zrzucanie całej winy na młode pokolenie po pierwsze brzmi boomersko, a po drugie nie jest właściwym rozwiązaniem tutaj, nie jest właściwą odpowiedzią. No i jest nieuczciwe tak naprawdę, a młodzi ludzie też odczuwają to, że jeżeli my mówimy coś, zrzucamy na nich całą winę za jakieś zjawisko, no to oni się też przed tym bronią, bo czują, że nieuczciwie są potraktowani, że to na nich jest cała wina, a tak naprawdę widzą, że rodzice, nauczyciele i ludzie wokół na przystankach, w poczekalni u lekarza, wszędzie korzystają z tego telefonu w sposób kompulsywny, po to, żeby ograniczyć nudę, po to, żeby wyprzeć jakieś uczucie zdezorientowania, zawstydzenia, być może jakiejś takiej niechęci do rozmowy z innymi osobami. To są takie różnego rodzaju emocje, które powodują, że chcemy sięgać po telefon. Więcej będę mówić w kolejnych odcinkach o tym właśnie, czym jest zdrowa relacja z technologią, czym są zdrowe nawyki cyfrowe, dlaczego sięgamy po telefon, więc te tematy będę rozwijać. Jeżeli Cię ten temat zainteresował, zostań ze mną, zasubskrybuj kanał i czekaj na kolejne materiały, które będę miała dla Ciebie.